Ginter ze studia w Chojnicach.
Adek ze studia w Pabianicach.
I prezes ze studia w Szczecinie.
Witamy Was w programie Gap Się. Specjalny program poświęcony dzisiaj technologiom i technologiami jutra. Będziemy się zajmować procesorami Intela.
I technologiami wczoraj.
No, technologiami wczoraj. Technologiami przyszłości, jak widać w specjalnej scenografii u prezesa.
To jest technologia wczoraj. Bardzo wczoraj.
Tak, z lat 90.
No to są tak, to jest końcówka lat 90. i początek pierwszej dekady XXI wieku, więc...
Ja tam oczywiście też mam jakieś podzespoły, stare procesory, stary RAM z lat 90., ale nie chciałem się dzisiaj właśnie je wyciągać.
No tak, ja mam tutaj też takie różne gadżety,
No.
Mam takie różne gadżety, procesory Intel Pentium jakieś z 92 roku, proszę, procesor tutaj zademonstruję Państwu tak bliżej może. Światło tam nie sięga niestety, no.
No to pierwszym tematem możemy powiedzieć, że firma Optium powraca na rynek.
Timus!
Optimus! A że specjalne wydanie Gap Się dzisiaj poświęcone technologiami jest związane z tym, że głównym tematem medialnym jest powrót pieniędzy z OFE do ZUS-u.
Optimus, no.
Tak, wszystkie media dzisiaj rozmawiają o powrocie pieniędzy z OFE do ZUS-u.
Nie, nie bym nie powiedział, że wszystkie. TVN...
Wszystkie już nie te.
Nie, włączam na Polsat, a tu reklama, nie ma nawet konferencji z
No.
No bo konferencja z Tuskiem leciała na CNBC.
Tuskiem.
Ale wczoraj też była jakaś konferencja z Tuskiem leciała.
Ale na TVN24 też leciało.
No i dobra, w związku z tym, żeby dzisiaj nie mamy o czym rozmawiać w mediach, bo w mediach się nic nie dzieje tak naprawdę.
Dobra.
Dzisiaj...
To porusz
Od tygodnia jest stara nuda, jedynie są na nowe oprawy, to więc dzisiaj pogadamy o
technologiach.
No, ale kino ma tam nowe logotypy, które są to tak zwane oczo, wiadomo jakie.
technologii. Nie ale kino, a Filmbox.
Filmbox, tak, Filmboxy, tak.
Filmox.
Tak.
No i porozmawiamy.
Filmboxy i w ogóle masakra.
Ale to jest bardzo mało ważne w mediach, że nie warto o tym wspominać.
Nie warto o tym wspominać, więc dzisiaj będziemy rozmawiać o nowych technologiach. Cały odcinek poświęcimy dzisiaj nowym technologiom.
Tak.
A pierwszym tematem, jaki poruszymy, to będą komputery Optimus.
Całe 25 minut.
Są już dostępne, bo we wrześniu firma Optimus powróciła z powrotem na polski rynek jako producent komputerów i serwerów.
Tak. Późno...
Ja to miałem wrażenie, że ktoś tam firmę wykupił.
Nie, go chyba nikt nie wykupił.
No właśnie nie, firma została zlikwidowana, czy ten stan likwidacji postawiona, no i tak zniknęła z rynku w 2011 roku, tak? A działała od 88 czy 86? 88.
Chyba no coś koło tego.
No to prawie jak Dell.
Ale na pewno to jakoś tak wątpię, że to ten start tej telewizji będzie dosyć udany, bo większość teraz ludzi inwestuje w laptopy czy też w tablety, smartfony.
No właśnie, tak jak te dane najnowsze Ericssona, tak, bo to Ericsson chyba przeprowadził te badania, czy nie?
Tak.
Ericsson, Ericsson, Ericsson.
Ericsson. Ericsson przeprowadził teraz badania, także 7% użytkowników zakupujących komputer, nowych użytkowników zakupujących komputer będzie wybierało laptopa, a 26% powracających użytkowników także będzie wykupywało laptopa, tak?
Ericsson.
Czyli no i ogólnie rzecz biorąc wychodzi z danych tych, że cały czas ludzie wolą korzystać z laptopów, tak?
No bo laptop to jest praktycznie mobilność, ale według...
No bo laptopa może wziąć wszędzie, a komputer stacjonarny nie za specjalnie.
Ale komputery stacjonarne też są potrzebne. Załóżmy w szkołach, w biurach są przede wszystkim potrzebne dla graczy. Też jest bardziej wydajny komputer stacjonarny niż załóżmy dla monterów również jest komputer stacjonarny o wiele lepszy.
Tak.
Choć teraz wiele osób już się przerzuca na MacBooki niż na laptopy czy komputery stacjonarne.
I coraz więcej osób wykupuje przecież też tablety.
No tak, właśnie, to jest ten, pokazuje, że po prostu ten minimalizm, który się coraz bardziej rozprzestrzenia, powoduje to, że ludzie zaczynają inwestować w coraz to mniejsze urządzenia,
No.
Tak.
chcą coraz...
Ja na przykład wykupiłem z Chin tablet Prestigio Duo, jakoś tam nie pamiętam dokładnej nazwy, za jedyne 230 zł, a w RTV Euro AGD kosztuje 600 zł.
Tylko weź kupuj chińskie tablety, które ci może pociągną rok, a kup sobie tableta za 1000 zł, który ci pociągnie tam 3 lata.
Wiesz co, te mobile zrzuciły się na te tablety, jak nie wiem, na Allegro kosztują po 300 zł.
Ja nie, ja jestem przeciwny kupowaniu.
Ale tutaj w ogóle z tych danych tak śmiesznie to wygląda, bo tutaj Polska to kraina laptopów, tak, taki tytuł jest na Media2, na portalu Media2 i taki, teraz zacytuję pana Szewczyka, tak, Szewczyka, tak, początek jego artykułu. Penetracja smartfonów w Polsce wynosi 33%, znacznie mniej niż w Szwecji, bo tam mamy 70% i Korei Południowej 73%.
No bo Polacy nie są bardzo przyzwyczajeni do smartfonów, choć wiele osób jest.
No, ja nie wiem, ja tu mam
Ale z roku na rok jest coraz więcej.
zwykły telefon i mam takiego pseudo-smartfona z Windowsem 7.1, tak, który działa, jest dobry. Pierwszy smartfon chyba można powiedzieć, tak? O,
Ale jeszcze Polacy mają stare Nokie.
No.
Tak, to jest...
Co jakby nie spojrzeć.
Tak, to jest cały czas. No i co? I tutaj z tych danych, co ja już wcześniej mówiłem, także użytkownicy głównie teraz kupują laptopy.
No bo kiedyś telefony jak Nokia czy Sony Ericsson produkowały telefony, to miały one służyć bardzo długo, nawet do 6-8 lat, a teraz jak się smartfona produkuje, to jest tylko na 2 lata.
No, tak jak pamiętasz, ostatnio rozmawialiśmy na temat...
No, ale nie, to prezes zostawimy sobie na później, bo będziemy mówić, wiesz, głównie o tym.
Nie już... Ale Mateusz, nie oszukujmy się, teraz wszystkie rzeczy się produkuje na 2 lata i za 2 lata, żeby to wyrzucić.
Tak.
Właśnie teraz już nie, teraz już jak doszliśmy do wniosku trochę, jak rozmawialiśmy na temat takich małych urządzeń, jak tu trzymam w ręku, na temat procesorów, że teraz to trochę spadło, nie? Jest dużo, dużo niższa,
Wartość.
dużo niższy czas, różnica, nie?
Tak, tylko że wartość ciągle się podwaja niestety.
No, każde nowe urządzenie technologiczne idzie do przodu, tak? Każde nowe urządzenie to nakręca gospodarkę i trzeba płacić, no, trzeba płacić.
No ale my tak teraz zboczyliśmy z tematu, może ja tak przytoczę te urządzenia, jakie Optimus ma oferować. Optimus ma oferować linię Optimus Diamond, to linia nowoczesnych komputerów multimedialnych, które mogą być narzędziem zarówno do nauki, jak i spełniać rolę centrum multimedialnego dla całej rodziny.
No właśnie tutaj ten, bo tutaj widzę jest diamont, to platinum, grafit, co, carbon, no to właśnie, to wychodzi na to, że są dedykowane sprzęty, nie?
Platinum, Carbon. Tak, bo on jest Optimus X.
Bo tutaj na przykład grafit, rodzina wysokowydajnych stacji roboczych przeznaczonych dla najbardziej skomplikowanych zadań obliczeniowych, tak? Czyli już można powiedzieć, że to będą takie typowe maszyny serwerowe do szkół na przykład.
Tak. Całe zestawu uzupełnia najmocniejsze procesory serii i7 oraz Xeon współpracujące z 32-gigowymi pamięciami operacyjnymi.
Tak, tylko teraz takie pytanie, czy ich cena będzie jakaś konkurencyjna dla innych?
Już ci mówię, już ci mówię. Komputery dostępne są w cenach linia Diamond od 1549 zł do 4199, Platinum od 1799 do 2499 i Carbon od 2249 do 3000.
No to jakby nie mówić, to jest bardzo przystępna cena.
Tak, w zależności od wyposażenia.
Ceny są konkurencyjne jak na obecne czasy, więc wychodzi w miarę okej, nie? No tak jak ten, już wspomniałem, pewnie seria ta najniższa Pure i Diamonds będą, jeśli będą szkoły pewnie chciały kupywać, to będą się chyba skupiały na polskich produktach, tak? Na takich, które są sprawdzone. No, w wielu szkołach do tej pory działają stare komputery Optimusa. Ja sam znam takich kilka szkół w Szczecinie, więc...
Tak, no bo większość
One służą jako na przykład do gry albo do muzeum.
szkoły akurat wolą inwestować w komputery nie składaki, o, że tak powiem, bo
No, ja mam tutaj za sobą składaka, którego właśnie tą magiczną wtyczką tutaj...
Jest czasem, że taki przetarg jest.
No tak, to są przetargi.
w zależności od szkoły, bo niektóre szkoły, załóżmy, nawet nie wybierają przetargu, że idą sobie do normalnego sklepu i wiesz, i mogą sobie kupić. W zależności. Bo nie mówię, szkoły publiczne muszą ogłosić przetarg.
Teraz zależy...
Szkoły prywatne już nie.
Więc... No nie. Więc teraz zobaczą Państwo uruchamianie komputera, proszę. To jest maszyna, która jest z 2001 roku. Płyta główna jest z 2001 roku.
Wcale nie taki stary.
Wcale nie taki stary, to tak naprawdę to on ma, jak przeliczając na liczbę pokoleń, już właśnie się w tej chwili uruchamia, przeliczając na liczbę pokoleń komputerowych, to on tak naprawdę przeżył już 10 pokoleń, nawet i 15 chyba z tego, co wyliczyliśmy ostatnio, nie?
No to jakby nie można powiedzieć, trzeba młodemu pokoleniowi Pokazać ten stary sprzęt.
Tak, tak.
Trzeba nauczyć, jak ktoś jest składał.
Ja pamiętam jeszcze mojego składaka, więc...
No ten komputer, jak ja go użytkowałem jeszcze o jakieś 8 lat temu, był świetnym komputerem. Nie było na co narzekać, nie?
Tak. Nie było w ogóle procesorów dwurdzeniowych, zacznijmy od tego.
No jeszcze później były... Tak, były inne generacje. No ja mam tutaj w ogóle, mówię, jeden z pierwszych procesorów to jest procesor tak zwany 386 92 chyba na roku, czy nawet starszy. Świetna maszynka od Intela. Ciężko jest stwierdzić. No, teraz, o, tutaj mamy warning, że klawiatury, dobra, F4, jak się jeszcze raz... Jak w tej chwili właśnie mi pokazał błąd, że nie ma klawiatury chyba. Nie, nie ma myszy.
No właśnie.
Klawiatury.
Kiedyś nie było myszy na USB.
Dobra, idziemy dalej.
Nie było USB, zacznijmy.
Jak nie było, jak było, co mi tu teraz mówisz? W 2001 roku było USB nawet 2.0.
Było USB, było USB 1, było USB 1.0.
A nie 2.0?
Nie 1.0, później weszło 2.0.
A ja już nie pamiętam. No.
No nic.
To zacznijmy, proszę państwa, przejdziemy do drugiego tematu. A drugim tematem, jaki poruszymy, będzie wyprodukowanie kolejnych procesorów Intel Haswell do komputerów desktopowych, o.
No właśnie, tak właśnie mówiliśmy, że kiedyś, 2-3 lata temu, nowa generacja procesorów wychodziła średnio co 9 miesięcy. Teraz, tak jak zauważymy, 4 miesiące temu, tak czy 3 miesiące temu weszła do sprzedaży seria Haswelli, tak?
I trójka. Haswelli Pentium, Intel Core i3 i Celerona jeszcze nie ma.
Tak, a teraz jak się okazało, jeszcze z poprzedniej serii z Ivy Bridge pojawiają się procesory, tak?
To weszły teraz ośmiordzeniowe z pamięcią podręczną 15 MB cache'u.
Przecież to w porównaniu z tym urządzeniem tutaj, które niektóre tablety mają procesory takie, tutaj na przykład jest procesor, który mam, to jest Celeron 600 MHz, tak?
Jo.
To czy 600 MHz <laughs> kiedyś, jeszcze w zeszłym roku niektóre tablety miały taką moc obliczeniową.
Nawet jeszcze mają do tego roku.
No, ale porównując tego Haswellania, to Ivy Bridge się pojawił
I smartfony. Haswell. Ivy Bridge E. Tak jest.
ośmiordzeniowy, tak? O taktowaniu, czy sześciordzeniowy?
8 i 6, o taktowaniu 3...
Nie, 8 się jeszcze nie pokazał.
8 też wyszło. 8 też.
Też wyszło?
Też wyszło.
O taktowaniu 4?
3, 4 w turbo, 3,6 w spoczynku.
No i 20 MB w pamięci L3. No to przecież to jest 15?
15.
Niektóre mają 20 chyba z tego co zostało.
15. Nie, 20 dopiero ma wyjść w Haswellu, dopiero Haswell E.
No właśnie.
Na podstawkę 2013. No i zaczniemy...
I
No mów, prezes.
weź sobie, Atku, wyobraź, że twój komputer, który masz przed sobą, to jest jak jedna Szósta tego nowego procesora.
No, zacznij. A
Trochę dużo, tak. To byś musiał 6 takich laptopów połączyć szeregowo, żeby osiągnąć moc takiego jednego procesora, no.
to ja tylko dwa.
To ty dwa, no ja trzy właściwie, albo cztery.
To ja 5, 6.
To teraz zacznijmy.
Bo mój już laptop ma ponad
No
To zacznijmy od tego też.
mój ma 2 lata i jest dziadkiem, tak?
<laughs> No.
Nawet nie 2 lata, półtora roku, przepraszam.
Mój już też jest dziadkiem po wyjściu Haswella.
No <laughs> właśnie, więc... A Kubuntu widzę się ładuje, ładnie idzie do przodu, coraz, coraz bardziej. Pewnie za jakiś czas usłyszymy magiczny dżingielek Kubuntu.
No właśnie, ale zacznijmy też od tego, że kiedyś, jeżeli wychodziła procesor na jakąś daną podstawkę, to podstawka pojawiała się co 2 lata. No może przesadziłem teraz, no to co rok pojawiała się jakaś nowa podstawka. Jak gdy wyszły procesory dwurdzeniowe, to ten zapęd, nie wiem, mogę to powiedzieć na pewno nie popęd technologiczny, tylko <laughs> zapęd <laughs> ale zapędzenie technologiczne z roku na rok zaczęło się coraz bardziej przyspieszać.
Popęd! Dobrze, że nie inny popęd.
I teraz mamy już procesory nawet ośmiordzeniowe, a u AMD mamy już nawet 12-rdzeniowe.
No właśnie, te procesory AMD 12-rdzeniowe, bo my się głównie skupiliśmy na Intelu, przez to, że chyba najbardziej znamy środowisko Intela. Ja mam tutaj w ogóle taką, bym musiał się teraz podnieść, mam taką fajną, fajną rzecz od Intela, to jak zamieńcie parę słów, ja tylko wezmę książki, wyjmę.
Tak jest. No to jeżeli dalej my poruszymy, to Adek ma procesor Intel, nie chcę ci skłamać, Intel Core 2 Duo?
I 3.
Jakie i3?
Boże, ja nawet sam nie pamiętam.
Jakie i3? Ty mi mówisz ostatnio Core 2 Duo.
A Adek ma procesor Core 2 Duo. Core 2 Duo. Tutaj właśnie są takie fajne księgi, które kiedyś...
Tak, Core 2 Duo, CPU.
No właśnie, ty masz Core 2 Duo. Ja mam załóżmy już Ivy Bridge'a, że tak powiem. O taktowaniu, nie chcę państwu skłamać, 3 GHz. No,
No to ja mam 2,13.
3,1 GHz w turbo i 2,4 w spoczynku. A prezes ma Pentiuma.
Ja tutaj...
Pentiuma, no.
Ja mam Pentiuma o taktowaniu jak najsłabsza i3 z poprzedniej serii z Ivy Bridge. I teraz tutaj mam takie fajne książki, które zostały wydane w 2007 roku od Intela. No, to są na temat architektury procesorów Intel od 2000... Przepraszam, ta księga akurat jest jeszcze z procesorów od 8086 od 1978 roku. W tej księdze, co tutaj Państwo teraz widzą,
U kogo tak idzie telefon?
telefon? Nie wiem.
Na pewno nie u mnie, ode mnie już.
Możliwe, że u mnie urządzenia mobilne zaczęły się komunikować, więc położę na podłogę.
No właśnie.
I tak naprawdę, no, w takich księgach, to jest 12-tomowy zestaw po angielsku, jest opisana cała architektura procesorów marki Intel. No ja głównie znam strukturę Intelową, nie znam AMD, nie wiem, jak procesory AMD działają. Tutaj za mną stoi komputer, który ma procesor AMD i już nie działa.
Prezes, ale struktura Intela się zmieniła po wprowadzeniu podstawki 775.
No ja wiem, to struktura się zmienia co chwila, no czasy się zmieniają, wszystko pędzi do przodu, więc no...
Tak, zmienia się, no właśnie. A nawet jeszcze teraz możemy Państwu przytoczyć, że komputery, które mają DDR trójki, już za niecały rok będą
No i
no już będą eksponatami, <laughs> no właśnie, muzeum.
muzealnymi. Ja się śmiałem z moją przyszłą małżonką, że tutaj mój laptop, który teraz stoi, jako że wygrałem go kiedyś w konkursie informatycznym, o, Kubuntu się załadowało, <laughs> że jako że go wygrałem kiedyś w konkursie informatycznym, jak za powiedzmy 10-15 lat będzie jeszcze działał, to go postawię na honorowym miejscu w domu i będzie dla potomnych.
Magii. Ale eksponatem.
Ale ciągle masz z nim problemy. Teraz jakaś obudowa ci pękła, co nie?
Tak naprawdę te plastiki od Lenovo są tragiczne, nie? Nie wiem, gwarancja na plastiki ogółem była 3 miesiące. Po 6 miesiącach wszystko było do wymiany.
Jak ja się cieszę, że mam gwarancję na 2 lata na laptopa, chociaż te plastiki też u mnie skrzypią.
Tak naprawdę to ten laptop ma cały czas gwarancję, tylko że gwarancja na matrycę się skończyła po roku i dokładnie po roku eksplodowała.
Czyli można rzec, że jeżeli chcą Państwo kupić laptopa, to macie tylko gwarancję na płytę główną, dysk i na nagrywarkę, bo...
Tak, tak.
Albo tak jak w RTV Euro AGD, że można tą gwarancję przedłużyć na 3 lata na wszystko.
No ale to jest, dla mnie to jest kpin.
No tak, tak.
Nawet jak masz gwarancję zero problemu, to możesz zalać, to też masz taką, wiesz, w Toshibie gwarancję. Że zalejesz sobie laptopa i ponoć ci wymienią, a jak ci ukradną laptopa i jeszcze będziesz miał to udowodnione, to ci dadzą nowy.
Nowego laptopa, tak.
To Ginter, ukradnij mojego laptopa, udowodnisz mi to i oni mi dadzą nowego. <laughs>
No ale ty nie masz już gwarancji.
Ale to trzeba...
No niestety już nie mam od 2 lat, bardzo żałuję, bo miałem 3 lata gwarancji na laptop. I akurat też miałem taką sytuację, że mi matryca poszła. Akurat 3 miesiące przed zakończeniem gwarancji.
No ja pamiętam jeszcze to.
No właśnie, to dobrze, że jeszcze 3 miesiące przed zakończeniem u mnie poszła miesiąc po zakończeniu gwarancji.
Tak jak ktoś mówi, żywotność sprzętu jest tylko w czasie gwarancji. Po gwarancji wszystko już można wyłożyć.
No bo tak naprawdę producent przewiduje, ile ten sprzęt będzie działał, tak? Po jakim czasie, nie?
Tak.
Dzięki wam jestem już w stanie wykupić kolejne 2 lata gwarancji na mojego laptopa.
No właśnie. No, przejdziemy teraz do tematu smartfonów. Dzisiaj Galaxy Round Samsung zaprezentował nowe urządzonko, które ma wklęsły wyświetlacz.
Jest jajowaty, że tak powiem.
A już myślałem, że pogadamy o Samsung Galaxy S5.
Samsung Galaxy S5 to jest na razie
S5. To.
sezon plotkarski, że tak powiem, bo zawsze przed wyjściem smartfonów
Tak.
Ale bardzo fajnie wygląda, bardzo duży wyświetlacz.
jest...
Jakby nie patrzeć wizualnie, to bardzo ładnie się prezentuje.
Ale w ogóle tak się śmieję. Wszyscy się śmieją, że niedługo, tak jak ten monitor, który tu stoi obok mnie, takie będziesz miał telefon w kieszeni.
Nie, ale
<laughs>
A przecież są.
zaraz, no przepraszam.
Już przecież są. A Xperia Z1 to jaki ma wyświetlacz?
Samsung Galaxy Mega.
8-calowy?
Samsung Galaxy Mega ma 6,5 cala, przepraszam, to jest tablet, że to tak się nazwę. Smartfon, powiem, że firma Sony, firma HTC utrzymuje na razie standard, że do 5 cali to jest maksimum dla telefonów, 5 cali. Galaxy Note to Samsung jedynie chce iść w te telefony bardziej większe, bo Samsung się czuje w tych telefonach lepiej.
A to zaraz aż z chęci sprawdzę Samsung Xperia Z1, jaki ma wyświetlacz.
Sony Xperia Z1, on ma 5-calowy wyświetlacz, 4-rdzeniowy procesor i
Sony Xperia Z.
5?
20-megapikselowy aparat. Tak, Sony Xperia Z1 ma tylko 5-calowy.
A
Sony Xperia Z1.
tak wracając do tej wczoraj, także iPhone zaprezentował, jak mają wyglądać iPhony, tak, nowe.
Mhm.
Ja się śmiałem, bo akurat ten o kolorach tych iPhone'ów czytano na TVN CNBC i mają być chyba z najwyższej serii 16G mają być prezentowane w trzech kolorach bodajże. Ma być to srebrny, złoty i kosmiczno-biały.
No tak.
Co to jest ten kosmiczno-biały?
Kosmiczno-biały, czyli kolor rakiety NASA.
<laughs> No i to jak dzisiaj się śmialiśmy przed nagraniem, że tutaj jest centrum dowodzenia NASA, nie?
No właśnie.
Więc to trochę tutaj jest tych wszystkich urządzeń, nie?
Ale też zacznijmy od tego, bo jeżeli już jesteśmy przy temacie smartfonów, to Windows...
Dobra, to Ginter, zwracam ci honor, że jest 5-calowy Z1.
Tak,
Bo myślałem, że on jest jeszcze większy, jakiś 6 albo 7-calowy.
ja ci mówiłem, Sony już nie przekracza standardu 5 cali, bo teraz wyprodukują tablety, że tak powiem. Ale wracając do tego, co ja chciałem poruszyć. Polska góruje pod względem liczby smartfonów z Windowsem.
Tak?
Tak.
A nie z Androidem?
Z Windowsem, bo no, że mi chodzi ogólnie, że Polska jako sieć systemów Windows góruje, bo wyszedł właśnie milionowy smartfon z Windowsem Phone w Polsce. Pod koniec września ten milionowy smartfon wyszedł.
Panowie, dostałem wyniki. Dostałem wyniki konkursu Gapsie, pierwszego konkursu Gapsie <laughs> właśnie mi się drukują na faksie moim. No.
Tak, pierwszy konkurs Gapsie i drodzy Państwo, pierwszy konkurs Gapsie, najważniejszy konkurs. Do wygrania były takie magiczne urządzenia. Były do wygrania te rzeczy, te tutaj, które Państwo teraz widzą. To jest procesor Intel Pentium 3 o taktowaniu 667 MHz, pamięć RAM 64 MB Siemensa i pamięć Hyundai'a także chyba 64 RAM. Nagrody powędrują do... Pierwsze miejsce powędruje do pani... Właściwie same panie dzisiaj w naszym konkursie wygrały.
Same kobiety, bardzo mnie to cieszy, bo jedna kobieta jest nawet z Pabianic, z mojego miasta.
Panowie, weźcie się w garść, ja apeluję do mężczyzn. Niech oni w końcu wezmą coś w garść i oddadzą taką sprawę informatyczną w sprawy w ręce męskie.
Więc pierwsze miejsce powędrowało do pani Magdaleny Maćkowiak z Piotrkowa Trybunalskiego. Drugie miejsce to podwędrowało do pani Agaty Murowanej i
Muro.
<laughs> I ostatni Kamila Nadzieja Zienniska.
Murowana. Tak, pani Agata jest też z Piotrkowa Trybunalskiego, a pani Kamila jest z Pabianic.
Pabianic, z mojego miasta, bardzo serdecznie pozdrawiam.
Więc gratulujemy wygranych.
Ja jestem z Piasków.
Gratulujemy wygranych. Jeszcze tak ten
<laughs> Jeszcze jakbym powiedzieć o fejsie, setną osobą, którą polubiła w naszą stronę, została Agnieszka Porwit.
nasz profil. Tak, gratulujemy wszystkim Państwu. Dla pani Agnieszki, jak się pani Agnieszka odezwie, możliwe, że poleci także koszty RAM SD. Właściwie nawet i mogę wysłać DDR-y. Gdzieś tutaj leżą DDR-y do laptopa, taka.
Tylko prosimy się zgłosić na skrzynkę mailową Gap Się.
Albo na profil na Facebooku, na prywatną wiadomość.
No, albo na profil, no.
No więc no
Panowie, no jeszcze może dokończymy nasz temat.
No.
właściwie to już tam się powoli czas kończy, bo chyba 3 minuty nam do końca zostały.
Tak, 3 minuty, więc poruszymy kolejny temat.
Już ostatni dziś.
A jaki to był?
Tak.
No właściwie to już się nam tematy skończyły, więc...
Nie, no ja poruszyłem ogólnie ten o milionowym smartfonie z Windows Phone, ale...
No tak, o właśnie, milionowy ten smartfon, no.
No.
Smartfony Nokia, głównie firma Nokia, tak, Microsoft zapchała trochę na...
Nokia już została sprzedana przecież. Przepraszam, wykupiło ją Windows.
Tylko że Nokia ma, chodzi o to, że Nokia ma największy udział ze smartfonami z Windowsem Phone. A największym
Tak, bo to dlatego...
I zastanawiam się, czy za jakieś 2-3 lata się zamiast napisu Nokia pojawi się logo Windows.
popularność... Nie, teraz też masz logo Windowsa, czego ty chcesz?
Ale mu pewnie chodzi o to, że całkowicie zniknie już tak w ogóle, całkiem,
Tak.
Oni z marki Nokia, mówiłem, oni z marki
całkiem, bo teraz już...
Nie zrezygnują.
Nokia nie zrezygnują. Nie zrezygnują, bo marka Nokia jest najbardziej rozpoznawalna na świecie. No już Samsung teraz jest najbardziej rozpoznawalny.
Bo tak samo zrobiło Sony Ericsson, że tam usunęli ten napis Ericsson i został się sam nam napis Sony.
Ale zostało logo Sony Ericssonu. Już teraz już nie ma tego logo, już zwracam honor, już nie ma, ale w pierwszych smartfonach Sony było jeszcze logo Sony Ericssona.
Tak.
Znane dosyć, zielone z tym charakterystycznym kółeczkiem i wypełnieniem w środku.
Takie zielone kółeczko, było bardzo fajne.
Tak.
Fajne dotyku też było.
A ja mówię, Sony Ericsson to stworzył rewelacyjne telefony i żałuję, że Samsung teraz zbiera najlepszą śmietankę na rynku smartfonów.
No.
A tak naprawdę smartfony Samsunga możemy kupić za tanio, tanio, za dolary w Chinach.
<laughs> Znowu o Chinach porozmawiamy.
No tak.
To jak dzisiaj przeglądaliśmy nagrody dla państwa.
Pendrive'y.
Pendrive, tak, pendrive'y możliwe, że wkrótce się pojawią.
Tak.
Z Chin oczywiście.
I wkrótce zapraszamy na kolejne nasze konkursy na Gapsie, na Facebooku.
Na fanpage na Gapsie, tak, www.facebook.com/GapsieTV. Zapraszamy was bardzo serdecznie.
I tym zaproszeniem kończymy szósty odcinek Gapsie.
Szóste wydanie.
Szósty.
Więc dziękuję państwu za program.
Dziękujemy Państwu za program. Żegnali Was.
Dziękuję nam Ginter, no Ginter z Pabianic, z
<laughs>
<laughs>
Chojnic.
Dobra, żegnamy Państwa.
Ja, Adek z Pabianic.
Adek i prezes Centrum NASA w Szczecinie, nowe Centrum NASA, tutaj są tajne dane.
<laughs>
Ja dziękuję wam wszystkim za...
Tak jak Mariusz Max Kolonko.
Dobra, żegnamy się z Państwem, zapraszamy już za tydzień i będziemy mieli dla Państwa bardzo
Tak, tutaj.
<laughs> Kolejne tematy.
ciekawe tematy. I żeby
Tak, dziękujemy, dobranoc.
<laughs> Dobranoc.
więcej działo się w mediach. <laughs> Dobranoc.
Żeby działo więcej się w mediach, tak.
Dobranoc.
Bo jest nuda wielka.